Siema, Teletpub jestem, no i witam was w PT Horror Garry's Mod. Ze mną jest skaczący szczur
No cześć.
i dinozaur.
Witam! I o zdrowie pytam.
No i idziemy dalej.
Poczekaj, ej, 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 skąd masz pazury?
Oczywiście
Wiesz, takie fajne tipsy skąd kupiłeś? Takie...
Tak.
nie będziemy tego powtarzać co odcinek.
<laughs> O, radio.
Uwaga, znacie chyba co to znaczy PT, co nie?
Nie. Taki jest problem, że nie.
To wiem, co znaczy PT?
No to PTSD.
Proptąd!
PTSD, tak.
Nie, bo widzicie, ten korytarz ma trzy pokoje. W każdym z tych trzech pokoi poza tymi drzwiami będą się zmieniały.
A! Trzeba to pamiętać, dobra.
Ale jeszcze tutaj zwiedzamy ten.
Trzeba to zapamiętać.
A, to jest zamknięte.
Dobra, no. Czyli to są takie coś.
O, no możesz nie.
To jest ten.
No co?
Czy ona poszła do tego pokoju?
A, poszła dalej.
Tak.
Dziękujemy bardzo.
Aha, ja nie mogę przejść dalej tak BTW.
Proszę.
No clipem to zrób.
W, W, W,
Zablokowaliście mnie. To jest V.
W, V.
Kobieto. Kobieto. Nie, widzisz, nie ma sensu.
Mężczyzno.
O, widzicie, teraz są dwa puszki, a wcześniej chyba była tylko jedna.
O.
Nie pamiętam!
Dwie puszki.
Ona tu poszła za wcześnie.
Dwa bułki!
Jabłki, kiełbasa!
Kiełbasa, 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 dwa bułki, dwa bułki, bułka, kiełbasa. No się nie
Szkoda, że ten odcinek ja będę montować, kurde.
O. Poczekaj. Nie, zostajmy.
Guys, mam crowbar.
Nie, to jest tost. Skąd?
Znalazłem.
Aha, ja nie wiem, co się dzieje. A, go chyba tam zabijają.
O.
A nie, on go zabił. On zabił.
Robiłem złe rzeczy zombiakowi.
Jezu.
Ja chcę...
Właśnie, Pipe. Zapamiętaj to. O, czekaj.
O czym ona mówi? Ała, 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 mam...
Aha, nie fire. Pamiętajcie, latarka jest dozwolona.
Jest, w końcu latarka działa.
O, to jest latarka!
Zablokowane.
PTW... Zamknij wodę, usłyszałem.
<laughs>
<laughs> Pipe, pipe. <laughs> Nie, dobra, nie.
Nie, nie, brak no clipa.
Poczekaj, poczekaj, muszę, o.
No kobieto, nie wlatuj we mnie!
O. Okej. Chyba tędy trzeba przejść.
Denerwuję się, zobaczcie.
Ale wydaje mi się, że coś tu widzę.
O! Tędy, tędy!
Ale też tam coś widziałem.
Tamto jest, tutaj to jest łazienka, w której znalazłem łom. Jakbyś chciała
A.
Poczekaj, ja mi się myję.
wiedzieć.
Wypadł z łazienki, próbuję się umyć.
<laughs> Ja to byłam pierwsza.
Guys, tutaj.
Ból, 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 ból.
Zamykam cię! Szybko, Five.
Ej!
Szybko! To jest straszne! Ała, nie! Nie, ona jest za mną!
O, wenty.
Zablokuję was w tych błędach.
Nie! Nie! Nie!
Nie, blokuj nas!
Nie! Suń się! Suń się! Suń się!
It was at this moment that he knew. He f***ed up.
Ona jest za mną, czyż nie?
No cześć.
Suń się! I co pozorno!
Nie, nie, nie pchaj mi tego ciała w twarz.
Cicho! Tylko emotki po raz pierwszy. No nie! Nie w tą stronę!
Dobra, dość tańczenia.
A few inches later.
Ten. To był najlepszy. Właśnie widzę.
O!
Dobra, tego się przestraszyłem.
Nigdy więcej. Dobra, cicho! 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 Ten. To był najlepszy jumpscare, jaki widziałem.
Guys, poczekajcie, bo ja emotkuję.
Nie widzę. Trochę drzwi się otwarły, ale to nie. Resetuj. Przodem. Kobiety przodem. Zapomniałem, że to istnieje takie coś.
Ale że kobiety przodem, czy że kobiety?
Obydwa. Obydwa.
O.
No trochę się różni od poprzedniego pokoju, nie mów powiem, że nie.
No ja nie powiem, że... O! O!
Robimy bedroom.
O, klucz.
O.
Mam klucz.
Wow.
Ratatouille.
Suj się to, suj się to, suj się to. Poczekaj, muszę tu wejść.
Nie, nie, dosyć mam. Czekajcie, nie, to będzie piękne.
No cześć.
Hej.
<laughs> No hej.
To będzie piękne.
<laughs> O! Tak. O, o, tak! O, tak! O, tak!
<laughs> Wypuszczaj mnie, ja już tu nie chcę być.
Czekaj, emotka się kończy.
Dobra, mam klucz.
Guys, tutaj chyba było wreszcie pomieszczenie.
Nie, o co ci chodzi?
Nie, o co ci chodzi? Nic
Nie.
nie było.
A tutaj moi przyjaciele się myją. Myślę, że wam nie przeszkadzają.
A ten ziutek tutaj?
To nie jest przyjaciel. To nie jest przyjaciel.
A oczywiście ona przodem se poszła, bo oczywiście kobieta to jest.
Oskawał mnie robuxy, jak nie trzeba. Bo kobiety przodem!
Ty do kuchni
No właśnie.
Ja nie narzekał.
Pip! Czy coś?
Oj,
O, cześć koleżanko! O, to była Beatka.
bo pipe ma, to ja chyba też mogę wziąć to nie?
Kolejny klucz.
Można tak pipe? Że ja też mam będę myślał?
Ja to chciałem, znaczy jak chcesz montować za mnie, to możesz wszystkie filmy montować, ja nie mam do tego problemu.
No dobra, ale ja się teraz pytam o łoma, nie montowanie.
A łom. A ty podniosłeś ten łom, czy sobie wyczarowałeś?
Wyczarowałem, bo jak ty masz, to chyba ma sens, że my obydwoje mamy też. Bo to nie jest chyba mapa na dwie.
W sumie racja, dobra. Tam, Q, Half-Life, łom.
Wiesz, to wyczaruję łom teraz. Ona nie wie takich rzeczy. No, no nie, że tańczy.
<laughs> Wiem!
Dobra.
Half-Life 1!
Nie, God Mode'a nie ma, po prostu Friendly Fire. No nie bij mnie,
<laughs> Chodź no! O, mogę was bić. Super.
Guys, bo
No, za karę utknęłaś. Za karę cię zamykam tu. Nie, nie boję się, że mnie bijesz. Mam to gdzie.
Miałam klucze, ale najpierw musimy...
chyba tutaj musimy.
O, Boże.
Ja po prostu miałam klucze, okej?
Czy ona poszła tam dalej?
O. Nie.
Nie, my ją
Tam nic nie ma, tam nic nie ma. Za tym... O.
No miała rację, tu nic nie ma.
<clears throat>
Mimo, że tu nawet nie było.
Nie, chodziło mi... Nawet...
O, jednak jest. Jednak nie jest.
Musimy się cofać. Tego się przestraszyłem nawet.
Co to było? Ja tylko słyszę ten dźwięk.
Zobaczysz. <laughs>
Zobaczmy na filmie.
Zobaczysz na filmie.
Przepraszam, ale nie oglądam filmów. Nie, przepraszam.
A to masz problem.
Zbyt będzie się bała.
Nie, nie lubię swojego głosu.
Nie, ty się będziesz bała tych filmów. Top najstraszniejszych rzeczy. Aha, on... Pipe, ty masz 18 HP.
No.
Pipe, twoja 18, w końcu!
O!
4 osiemnastki, ty sam.
Dobra, zaspeedrunujmy to.
Prawie możesz
No, zaspeedrunowane bez sensu. I am speed.
I am...
Ej, no drugi raz już! Panie!
Ale co znowu chodzi?
Przepraszam.
O co jej znowu chodzi? Ała, spadłem. To byłem ja.
O, witam w...
O, tam w ogóle koleś był.
O. Koleś z Postala?
Need a key. Czy tu... A, tu wszędzie trzeba klucze.
Ej, miałam klucz. Gdzieś miałam klucz.
Ale to były do innego pokoju.
Ale to były trzy klucze do tych drzwi, co walczyliśmy z zombiakami chyba, albo tam, żeby się w
O. Okej.
No, Ratatouille, czemu ty zawsze we mnie wlatujesz?
ogóle przejść dalej.
To jest dobre pytanie.
Bo mogę i zrobię to jeszcze raz.
To niech ci to odechce!
<laughs>
Farba na głowę, za karę.
I hope you die in a fire. Hope you'll be stabbed in the heart. Hope you'll get shot and
Jak to pięknie wygląda.
No, to chodzi.
Jak ty rzuciłeś w niego to.
<laughs> O, nie można powtarzać tego samego żartu ten. To każdy odcinek. Muszę ten żart z emotkami wymęczyć do końca.
<laughs>
Guys, bo radio nie działa.
Smutne.
Niech zacznie działać.
O kurde.
Poczekajcie, tylko radio naprawię.
No to co? Jakie bronie mogę wziąć?
Czekaj, wziąłem SMG i shotgun.
<gasps> A ja klucz.
To niech ci się odechce. No suń się, kobiet. O nie!
O nie, toż to SPC 067.
Cześć! Zabij się.
<laughs> Nie no. To jest 87B.
Ja chciałem tak po prostu sobie wyjść dla beki, a tu jumpscare był. Taki kurde żart miał być, a tu jumpscare.
<laughs>
No co tak stoisz?
O, cześć. <laughs> Co tak stoisz?
Znowu jadę sam, nie ma nikogo.
No wywalaj! O.
Dobra, nie! Masz na głowę shotguna.
Czemu w domu są kible?
<laughs> A to tak nie powinno być?
Zamknij w kiblach!
Guys, utknąłem.
Śmieję się z niego.
O kurde!
Ja się śmieję nadal! Nie mogę się ruszać!
Okej, pomocy! Pomocy! Okej.
No a SMG se nie wziąłeś?
A, to my mieliśmy sobie to SMG wziąć.
No, i shotguna.
Tak.
Mówiłem.
Ja ammo nie mam już. Jaki problem.
Guys, poczekajcie chwilę, muszę całą mapę przejść. O, a nie, czekaj.
A, bo ona umarła. Ała, też będę musiał tą mapę przejść.
Czekaj, <clears throat> nie wiem.
Jakim cudem ona się do mnie przewertowała?
A. Nie wiem, jakim cudem ja też...
A może jest tu spawn point?
A no, chyba tak.
Wątpię, ale jest taka szansa.
Guys, ja mam pomysł na następne odcinki ten. Dajemy tego moda, co tego ULX i LXX, czy jak to
<clears throat>
A
tam.
Czekaj, jeszcze raz, jaką broń mam wziąć?
to. Nie, nie broń, nie broń, tylko mówię, jakiego moda weźmiemy.
<clears throat>
A nie.
A, ale nie, jaką broń wziąć?
Shotguna i ten.
Strzelba i pistolet maszynowy.
Okej, strzelba i pistolet maszynowy.
Albo że masz po angielsku.
Nie, ja mam po polsku.
Ale fajna ta muzyka z Half-Life'a.
SMG.
A czemu się cofamy?
Z powrotem w to samo miejsce? Właśnie nie wiem, czemu się cofamy, tak po prostu myślałem, że tam mamy iść.
No tylko, że tu nic nie ma. Może coś tam pod wodą.
My bad, my bad. Rada!
<laughs> My bad.
Nie krzycz na mnie, przepraszam.
Będę! Znaczy, no nie!
No szybciej no. Szybciej z tą lodziarnią.
No jasne. Nie, nie, ona robi zemstę. Ona robi zemstę.
Co?
Nie ma. Ta, marnuj amunicję. Tak, marnuj.
Ale wy jesteście głupi.
Kurwa.
Ale wy jesteście głupi. Papa, ale wy jesteście głupi, naprawdę.
<laughs>
O.
Miłe zakończenie, ale wy jesteście głupi.
I coś tu się stało się.
Aj, po co mi się pytamy? Po co mi się pyta?
No właśnie, zaraz się zastanawiam, po prostu już jestem przyzwyczajony, że nagrywamy na zapas.
Dobra, to się wytnie. Wracając do naszej sytuacji currently. Śmieję się z niej, bo ona jest w kącie, a ja mam łom.
A więc pojechaliśmy samochodem.
Dobra.
Pojechaliśmy samochodem i po prostu kobieta prowadziła, przez co nas zamknęli.
Aha.
No właśnie, idziemy.
Aha. Tak.
Tak.
Nie biorę sobie. A, to jest latarka. Dobra. O, psuj się.
Takie kombinackie to więzienie. Takie kombinackie to więzienie.
Mhm. Mhm.
Sud.
To moje. Chociaż ten sud nic nie daje.
Dobra. Dobra, to ja będę sobą. Ja będę sobą po prostu. Mi się wydaje, że to mapa do Half-Life'a miała być, ale dobra. <laughs> Nie wiem czemu.
Czemu wy macie? A nie miało być empty handy?
To będzie
No przecież podnieśliśmy tam łom.
No ale do zdoby łom.
A.
No właśnie.
Też sobie wiecie. Bo jak ty kurde idziesz przed siebie, na nic nie patrzysz, nie słuchasz nas w ogóle i się potem dziwi, czemu my mamy łomy, a ona nie.
Dobra.
<laughs> Idziemy dalej, bo ona łomów nie ma.
Dobra.
A.
Mam.
Co?
A co mamy robić?
Naprawdę krótka ta horror mapka.
No.
Czekajcie, może to jest jakiś trigger.
Może przycisk, coś.
Czemu ja nie mogę cię...
A może to serio jest koniec.
Czemu nie mogę was bić?
Wiem, że ty chcesz każdego nawalać, to nie musisz ten.
Czemu nie ma friendly fire?
Poczekaj, może tutaj trzeba coś rozwalić. Nie, ale naprawdę szybka ta była horror mapka, nie powiesz, że nie.
A może są wenty gdzieś ukryte?
A nie, to jak jest łom, to... Myślisz, że twórca mapy byłby tak inteligentny?
Ej, ej, ej.
Ega, czy to czasem nie były kartony?
No, były.
Tak, ale je rozwaliłem.
To.
Chyba się domyślacie, co ja chcę, co mam ten pokazać.
Jak mogłem?
Kartony, kartony tutaj, byśmy się przedostali.
Poczekajcie, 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 nie patrzcie.
To!
Cicho, kobieto, nie patrz na chwilę, odwróć się. No odwróć się na cały czas. Ty też się odwróć.
O, co jest?
Odwróć się.
<laughs> Co się z...
Chciałem je zespałnić, ale spoko. <laughs> Tak też można.
Ale kurde, to było tak nieintuicyjne, bo...
Lel. Jakby chociażby był przycisk do zespałnienia ich z powrotem.
Albo w ogóle jakaś wskazówka.
I karton.
A nie kurde, co dali tutaj. Tak.
Co ona tutaj da? Kobieto, co ty robisz? To mają być ała. Cześć!
Mam pistolet, możecie zrespić pistolet. Uwaga, ratatuju, pistolet możesz zrespić.
Pistolet, dobrze, dobrze.
Pistolet, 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 pistolet.
Dobrze, pistolet.
Chcę zrobić taki żart, ale nie na ten kanał. To nie na ten kanał.
Co to tam było?
Straszne.
Wydaje mi się, że ominęliśmy jumpscare.
Ja to właśnie, ja minąłem to bardziej.
O. O. <clears throat> Avenus, Satanas, Abrugo... Co?
Czekaj, mam łom, dobra, bijemy ją. To nie Wow! Wróciliśmy! Możemy już wyjść!
Ło.
Było szybkie!
Wolno. O.
Szczerze, typ się dopracował z tą horror mapką.
No. Ale takie fajne ściany są.
Ej, to jest moje auto! Guys!
Guys! Je rozbiłaś!
Cicho. Cześć, Żanet, a Żanetka jest cała, co wy mówicie? O. Trochę przód rozwalony.
Rakietnik, rakietnik, rakietnik!
Ta gra chyba nas na coś szykuje.
Co?
Strider! <laughs> Strider.
<clears throat> Czemu wy tak myślicie?
Bo były tam <laughs> amunicja do rakiet odrzutowców. Odrzutowca. Co ja gadam?
Oce, aksa, oce, aksa, oce,
OC Aksa, OC Aksa, OC
Aksa,
aksa, pan też
Aksa, pan
OC, Aksa, pan
ćwiczy.
też ćwiczy, C w aksa, O C w aksa, O C w aksa, pan też ćwiczy, O.
też OC w aksa, OC w aksa, OC w aksa, pan też ćwiczy.
Ej, to jest chyba bardziej mapa do roleplayów mi się at this point wydaje. Patrz, chcesz coś kupić?
Dzień dobry, poproszę number 9, nine, nine, number 9 deluxe.
Wiecie, że to jest discontinue.
Dobra, poczekaj, poczekaj.
To jest napad!
O nie!
Ręce do góry!
Napad!
Niech pani poczeka, jest kolejka.
Nie!
<laughs> A, dobrze, przepraszam.
O nie, to napad!
Stul mordę, pracuj dalej! No, proszę za mną.
O, dziękuję. Jajko się rozbiło.
No bo to jest jajko niespodzianka. W środku była bomba.
<laughs> Dziękuję. No i co ty zrobiłaś?
Idiotko!
<laughs> Zabiłam samą siebie, wow.
Dobra, no to jest number 9.
S. <laughs> Dziękuję.
To number... Co, a, to wszystko było, no tak.
O kurde, aż się wywaliłem w kosmos.
Dobra, chodź na ten parking. Jest.
Chwila tylko
To jest dźwignia, czy to jest po prostu jakiś klocek?
To jest radio, to wydaje z siebie dźwięk.
To jest jakiś klocek. Z radio? A nie wiedział kolega, że jest model radia?
<laughs> No chyba nie wiedział.
Ale dobra, nie, to jest stara mapa, wybaczamy. Jest osiedle, ja tu mieszkam, zobacz. A to po to te wszystkie bronie były.
Osiedle tosta. <laughs> Jak rozwalił! <laughs> O, pięknie.
Ja nie wiem, gdzie wy jesteście, ale dobra.
No nie! Nie wiem, czego się przestraszyłam. Przepraszam. Ty. Co to jest?
Jaki jest cel tej mapy at this point, bo ja nie wiem.
Nie wiem.
Szczerze, horror był z początku, teraz jest roleplay. Ale nie, to jest idealna mapka na drugą część. Jakby, że jest taka horror, a potem przechodzimy z horroru do RP.
Rel. Taka ci. Dobra, dosyć tego RP. Szkoda, że nie mam LPS-ów.
Ale a to jest po jednym piwie, ten próg wygląda jak zwierz.
Sorry.
Co żebyś zdech, o kurczaki, wjechałem w to osta.
Jadę autos.
No jeszcze nie.
Ile to ma minut to nagranie?
7 minut. Musimy chociaż do 10, bo reklamy.
<laughs> Trzeba dodać jeszcze. Włączone. Spokojnie. Już będą reklamy.
Jeszcze damy outro, znaczy nie, nie.
Tak szczerze, gdyby nie było ciemno, to bym pomyślał, że to mapa do roleplayów.
A ma?
Co on zrobił?
Nie chcę wiedzieć.
Próbował być parkurzystą, nie wyszło mu.
<laughs> No cześć.
Kurna, no.
<laughs> Co ty próbujesz?
Tak mi to nie wyszło.
<clears throat> Co wy próbujecie, koledzy? Znaczy kolego i...
Nie musisz tego likować każde.
No właśnie.
Chwalisz się. Chwalisz się, ja ten
A, bo ty jeszcze nagrywasz! A!
No.
Przepraszam.
No przecież.
A czego ty się spodziewałeś?
No właśnie.
Myślałem, że... Nie dobra, macie... <laughs>
Próbujemy zarobić na chleb. Żebyśmy mogli wykarmić, nie wiem. Mnie!
Dobra, guys, włączam
Nie ma tu za bardzo kogo innego karmić.
A po co ciebie karmić?
noclip.
Łypi!
Nawet nie, to jest bardziej roleplay.
Ale to jest tylko to.
Tak, to jest tylko to. Nie ma nic za dużo do robienia.
Już tak się zawiodłem.
O nie.
To jest tylko tyle, z czego się spodziewałeś. Ej, bo ja się w końcu czuję jak w realu. Jestem daltonistą. Ała, moje oczy.
Okej.
<laughs> To było fajne.
Wcale.
<laughs> Bicie W sumie tak.
Ale dobra, widzowie, to było na tyle.
Co?
Widzimy się.
Ej, to ma inne pokoje!
No i na razie.
Mirror, mirror on the wall, on the wall. Who's gonna really be the first of all? No, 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 not me. I write my own lyrics and I make my own beats, huh? Yeah, and I tell you that's peace. I don't ever go to work, I just go and take a seat. Then write another hook in my MacBook. Then write another hook in my MacBook. My MacBook.
Dzień dobry.
Trzy.
Chwała Ratatouille!
Nie! Sama się zabiła.
No i gdzie mój number 9 Deluxe?